Nazywam się Dorota Wojciechowska, a to jest podcast Kobiety w Sztuce. Będę tutaj opowiadać o artystkach, które zapisały się w historii, jak również o tych, które zostały nieco zapomniane. Będzie o tym, jakimi były kobietami, z jakimi walczyły przeciwnościami, kogo kochały, a kogo nienawidziły. Będzie też o tym, dlaczego warto pamiętać ich nazwiska. Zapraszam. Dzisiejszy podcast będzie poświęcony Leonorze Carrington, wspaniałej brytyjskiej malarce i pionierce feministycznego surrealizmu, której nazwisko pojawia się obok takich gigantów jak choćby René Magritte, Max Ernst czy Juan Miro. Leonora większość swojego życia spędziła nie w Paryżu, który wydał na świat wspomnianych artystów, ale w Meksyku. To właśnie tam jej gwiazda rozbłysła najmocniej i do dnia dzisiejszego świeci nieprzerwanie mocno. A jak zaczęła się historia Leonory Carrington? Było to tak. Tego dnia dzień był szary i raczej melancholijny. Pewna kobieta z wzdętym od obżarstwa brzuchem zjadła bowiem na raz garść czekoladowych trufli, puree z ostryg oraz zimnego bażanta. Poczuła się grubą i niepożądaną. Położyła się więc na szczycie maszyny. Tak, maszyny. Ta ostatnia była cudownym wynalazkiem, zaprojektowanym specjalnie po to, aby pobierać spermę od zwierząt. Świń, kogutów, ogierów, jeżozwierzy, nietoperzy oraz kaczek. A także, aby spowodować w użytkowniku, czyli osobie leżącej na tej maszynie, najbardziej spektakularny orgazm świata. I zmienić cały jego smutek i całe przygnębienie w euforię spowodowaną tą nieziemską rozkoszą. Z tego związku, a właściwie wręcz mistycznej komunii pomiędzy człowiekiem, zwierzęciem a maszyną, poczęła się Leonora Carrington, której pojawienie się 6 sierpnia 1917 roku na świecie wstrząsnęło całą Wielką Brytanią. Taką oto historię swojego poczęcia opowiadała całe życie angielska malarka, jedna z wiodących figur brytyjskiego surrealizmu, która poproszona któregoś dnia przez Juana Miro, aby kupić mu papierosy, powiedziała, żeby sam sobie do cholery poszedł i kupił.
Nie bałam się żadnego z nich, wyznała wiele lat później w wywiadzie dla The Guardian. Poza tym Carrington miała o wiele bardziej bogate i zajmujące życie niż być tylko dziewczynką na posyłki. Jej świat wisiał na krawędzi tego, co realne i tego, co zrodziło się z jej niewypowiedzianych tęsknot czy pożądań. Zarówno jej senne marzenia, jak i sny na jawie karmiły jej zbłąkaną duszę od wczesnych lat, będąc powodem jej fizycznej i emocjonalnej alienacji. Leonora żyła bowiem w swoim własnym świecie, do którego nikt nie miał wstępu, nawet ci, których kochała i z którymi dzieliła życie. Jestem sama dla siebie tajemnicą, powtarzała. Carrington swoje wczesne dzieciństwo spędziła w Clayton Green, w północno-zachodniej Anglii, w wielkiej posiadłości przypominającej zamek, gdzie jeździła konno i polowała na lisy, czego później bardzo żałowała. Jej fascynacja zwierzętami, mitologią oraz szeroko rozumianą kulturą folklorystyczną była jednym z tematów jej malarstwa. Na jej obrazach pojawiają się bardzo często białe konie, hieny oraz żyrafy. Zwierzęta dzikie, zwierzęta pełne symboliki. Leonora lubiła powtarzać, że każdy z nas nosi w sobie duszę zwierzęcia. Carrington pochodziła z bardzo zamożnej, choć nie arystokratycznej, brytyjsko-irlandzkiej rodziny. Jej ojciec majątek zbudował na przemyśle tekstylnym. W domu panowała dość chłodna, żeby nie powiedzieć lodowata atmosfera. Każdy dzień był z góry zaplanowany i w pewien sposób powtarzalny. Leonora wychowywana była przez sztab niań, guwernantek i prywatnych nauczycielek. Swoją matkę mogła widzieć tylko raz w tygodniu. Nigdy między nimi nie nawiązała się żadna głębsza relacja. Z ojcem sytuacja wyglądała jeszcze gorzej. Mówiła, że bała się go bardziej niż Hitlera. Naturalnym więc odruchem była jej ucieczka w świat fantazji i ludowych baśni, które opowiadała jej pochodząca z Irlandii niania. Karmiła się też literaturą, zwłaszcza Lewisem, co jeszcze bardziej podsycało jej pragnienie wyrażania się w sposób, w który nikt z jej rodziny nie będzie w stanie ani zrozumieć, ani zaakceptować. Jednak to nie ten pisarz, a Aleksandra David Neal oraz Herbert Read mieli największy wpływ na jej dalsze życie.
Zatrzymajmy się może na chwilę przy Aleksandrze David Neal. To jest bardzo ciekawa postać, o której mam takie wrażenie niewiele się mówi. Aleksandra David Neal była bowiem pierwszą kobietą, która dotarła do Lhasy w Tybecie, które w 1920 roku pozostawało zamknięte dla zagranicznych turystów. Aleksandra nie tylko przekroczyła jego granice, ale także rzuciła się w objęcia buddyzmu i została mniszką. W Tybecie zaadoptowała nawet 14-letniego mnicha, który był potem jej kompanem przez następne 40 lat. Carrington mówiła o niej z fascynacją, że jest elektryzująca. Drugim źródłem inspiracji była książka Herberta Reada Surrealizm, którą dostała od matki i w której kontrybuowali czołowi przedstawiciele tego ruchu, a więc André Breton, Georges Ignet oraz Paul Eluard. Na okładce znajdowała się reprodukcja obrazu Maxa Ernsta, jej przyszłego kochanka, mistrza, który całkowicie poległ, zobaczywszy jej niewinny, lecz perwersyjny urok i uciekł z nią do Paryża, zostawiając za sobą swoje dotychczasowe życie. Ale o tym za chwilę. Państwo Carrington, nie mogąc poradzić sobie z jej krnąbrnym charakterem, zdecydowali, że jej dalszą edukacją i wychowaniem zajmą się siostry zakonne. Niestety i one poległy na tym polu. Szybko wydaliły ją ze szkoły, tłumacząc, że nie mogą mieć uczennicy, która twierdzi, że jest reinkarnacją świętych. Leonora powróciła więc do swojego rodzinnego domu. Nie na długo jednak. Tym razem wysłano ją do szkół we Florencji i Paryżu. Wszystkie te próby zakończyły się wychowawczym fiaskiem. W końcu rodzice ulegli i zapisali ją do Art School w Londynie, gdzie lekcje miała pobierać pod kierunkiem francuskiego modernisty, purysty Amadée Ozenfanta. Wreszcie Leonora Carrington znalazła swoje miejsce. W 1935 roku poznała Maxa Ernsta na pierwszej w Londynie wystawie surrealistów, na której pokazywano również jego obrazy. Na wernisażu jednak do niczego nie doszło. Ot, zwykła wymiana uprzejmości. Dopiero kolacja u wspólnych znajomych Goldfingersów zmieniła wszystko. Leonora po latach tak wspominała to wydarzenie. To było jak coup de foudre, kiedy Max wyciągnął rękę w moją stronę, by uchronić mój kieliszek przed upadkiem ze stołu.
Obydwoje całkowicie oszaleli na swoim punkcie. Ona, zaledwie 19-letnia studentka, i on, starszy o 26 lat, uznany malarz. Nazywał ją czule Bride of the Wind. Ernst nie wyobrażał sobie życia bez niej. Szybko opuścił żonę i czmychnął z Leonorą do Paryża, gdzie Carrington dołączyła do surrealistów. Leonora weszła w ich krąg stosunkowo późno, bo prawie 13 lat po ogłoszeniu przez André Breton słynnego manifestu, który zapoczątkował oficjalnie ruch surrealistów. Max i Leonora spotykali się w Paryżu z Louis Aragonem, Paul i Nusch Éluard, Marcelem Duchamp oraz oczywiście samym André Breton. Dla Leonory doktryna surrealistów była tym, na co czekała całe swoje życie i której wierna pozostała do końca swych dni. Surrealizm nie tylko pozwalał na ujście jej wyobraźni, ale także dawał przestrzeń do dalszego rozwoju i eksperymentowania z nowymi formami, dla których nie było granic. Dla surrealistów świat zewnętrzny był niczym innym jak tylko czystą projekcją myśli zrodzonych z percepcji podprogowej, na którą nikt nie ma wpływu, oraz tego, co świadomie mózg ludzki uznaje za niezależne od siebie, jak fakty i zjawiska, które go otaczają. Rzeczywistość była więc dla nich odrębnym bytem, który istnieje bez względu na to, czy człowiek jest w nim obecny, czy też nie, jak również przestrzenią, w której ma on czynny udział i który z jego perspektywy staje się punktem odniesienia do wszystkiego. Równocześnie do świata zewnętrznego istniał również świat myśli. Świat dla surrealistów równie realny i ważny, jak ten, w którym żyli i poruszali się na co dzień. Powiązanie tych dwóch przestrzeni, uznanie wzajemnych relacji, jakie między nimi zachodzą, a następnie interpretowanie ich poprzez własną percepcję emocjonalną oraz własny styl. To właśnie dzięki wolności w stosowaniu technik malarskich surrealizm stał się miejscem, w którym zarówno figuratywny Magritte, jak i abstrakcyjny Miro znaleźli swoje miejsce. Malarstwo surrealistyczne jest bowiem malarstwem filozoficznym, którego zrozumienie wymaga niezwykłego wysiłku intelektualnego. Jest nieustannym procesem kwestionowania status quo. Jest wołaniem o wolność, jest rewolucją i buntem wobec tego, co jest nam z góry narzucone, jak estetyka czy religia. Jest też przede wszystkim malarstwem przekraczającym granice w metafizycznym i dosłownym tego słowa znaczeniu.
Max Ernst był dla Carrington, co może nie spodoba się wszystkim feministkom, nie tylko źródłem jej inspiracji czy substytutem ojca, ale także ogromnym autorytetem, na którym zawsze mogła się oprzeć. To on zachęcał ją do malowania i do pisania. Nauczył mnie wszystkiego, mówiła. W 1937 roku Leonora wydała swoje pierwsze krótkie opowiadanie pod tytułem La Maison de la Peur, głęboko osadzone we freudowskiej psychoanalizie, którą wiele lat potem stanowczo odrzuciła. W Paryżu kochankowie nie pozostali jednak długo. Wyprowadzili się do Ardèche, gdzie swój dom pomalowali w zwierzęce i półzwierzęce kreatury, a na tarasie postawili sobie rzeźby syrenek. Goście, którzy ich odwiedzali, z przerażeniem odkrywali, że Leonora wieczorem przecina sobie włosy, które następnie rano podaje im na śniadanie w omlecie. W tym samym czasie, czyli w 1938 roku, Carrington ukończyła swój pierwszy obraz surrealistyczny autoportret. Zaczęła go malować jeszcze będąc w Londynie. Widzimy na nim Leonorę ubraną w męski strój. Siedzi ona w pokoju, a przed nią stoi hiena, symbolizująca uwięzienie Carrington w jej dotychczasowym życiu. Za oknem biegnie biały koń w pełnym galopie, symbol wolności. Między nią a jej kolegami malarzami zawsze było pewnego rodzaju wyczuwalne wręcz w powietrzu napięcie. Przez większość z nich kobiety były postrzegane albo jako femme fatale, albo były muzami, albo obiektami pożądania. Innej klasyfikacji nie znali. W ich malarstwie ciało kobiece było najczęściej rozczłonkowane, pozamieniane w bezkształtne figury, w których nic nie jest na miejscu. U Carrington wręcz odwrotnie. Kobiety otrzymały to, czego wcześniej nie miały – bogate wnętrze. Nie miałam czasu, aby być niczyją muzą. Byłam wtedy zbyt pochłonięta buntem przeciwko mojej rodzinie i uczeniem się bycia artystą. Powiedziała wiele lat później, wspominając ten okres. Niestety idyllę przerwał wybuch wojny. Urodzony w Niemczech Ernst został zaaresztowany przez francuską policję pod zarzutem szpiegostwa. Po czasowym zatrzymaniu udało mu się dzięki pomocy Peggy Guggenheim zbiec do Stanów. Max i Leonora już nigdy do siebie nie wrócili. Ona po jego aresztowaniu całkowicie się załamała, prawie nic nie jadła. Piła jedynie sok pomarańczowy.
Od całkowitej degeneracji psychicznej i fizycznej uchronili ją przyjaciele, którzy pewnego dnia stanęli w jej drzwiach, mówiąc, że zabierają ją ze sobą do Madrytu, mając nadzieję, że tam odzyska pokój ducha. Niestety stało się wręcz odwrotnie. Stan Carrington uległ tak wielkiemu pogorszeniu, że musiał interweniować ojciec. Uczynił to na swój sposób, umieszczając ją w szpitalu psychiatrycznym Santander. Warto tutaj powiedzieć, że szpitale w latach 30. nie przypominały w niczym współczesnych zakładów terapeutycznych z jasnymi pokojami, uśmiechniętymi terapeutkami prowadzącymi zajęcia z malowania farbą i wyrażania swoich uczuć przez poezję. Przypominały raczej piekło na ziemi. Zamknięcie kobiet w tego typu zakładach było często jedynym sposobem, aby je uciszyć. Taką decyzję podejmował najczęściej ich mąż lub ojciec. Trafiały tam nie tylko kobiety z zaburzeniami psychicznymi, ale także kobiety, które walczyły o swoje prawa, ofiary gwałtów, kobiety po traumatycznych przejściach. Rzadko kiedy z nich wychodziły. Ale powróćmy do Leonory. W szpitalu w Santander na dzień dobry podano jej kardiazol, silny lek psychotropowy, który spowodował u niej cykl konwulsji. Lek ten miał być alternatywą do stosowanych ówcześnie elektrowstrząsów. Leonorę przywiązano do łóżka pasami i karmiono przez rurkę w nosie. Jej wspomnienia dotyczące tego okresu są przerażające. Nazwała je Down Below, jakby wskazując na zapadnięcie się, zejście do podziemnego świata, w którym nie ma nic oprócz ciemności. W swoim pamiętniku z tamtego okresu napisała: Zostałam więźniem w sanktuarium pełnym zakonnic. Z tamtego okresu pochodzi też jej przejmujący obraz Green Tea. Jej rodzice zdecydowali o przeniesieniu Leonory do kolejnego zakładu, tym razem w południowej Afryce. Wysłali do niej jej starą nianię, aby ta eskortowała ją w drodze. W czasie podróży przez Lizbonę, skąd miała wsiąść na statek, powiedziała swojej opiekunce, że musi skorzystać z toalety. Weszła więc do pobliskiej kawiarni i uciekła tylnymi drzwiami, skąd następnie wzięła taksówkę i udała się prosto do ambasady Meksyku. Szukała tam pomocy u Renato Leduc, meksykańskiego poety, dziennikarza i ówczesnego ambasadora Meksyku, którego poznała przez Pablo Picassa. Renato rzeczywiście jej pomógł. Zrobił to, żeniąc się z nią.
Młoda para udała się wkrótce do Meksyku, zatrzymując się po drodze na rok w Nowym Jorku, gdzie Carrington podała André Bretonowi potrawkę z zająca nafaszerowaną ostrygami. Miasto Meksyk powitało ich dość chłodno. Frida Kahlo nazwała Leonorę dziwką z Europy. Małżeństwo z rozsądku bardzo szybko, bo już w 1943 roku zakończyło się. Leonora jednak pozostała w Meksyku. Jej twórczość zaczęła nabierać coraz większego tempa. Carrington stanowczo odrzuciła wpływ Freuda na ruch surrealistyczny i zwróciła się ku okultyzmowi oraz lokalnym wierzeniom. Zaprzyjaźniła się z hiszpańską artystką Remedios Varo, z którą wspólnie zaczęły studiować alchemię, święte teksty ludu Quiche de Popol Vuh, rękopis z Chichicastenango, powstały na długo przed najazdem hiszpańskich konkwistadorów. Pobierała nauki od lokalnych curanderas oraz zaklinaczek dusz. Rozczytywała się w mitologii celtyckiej, Carlu Jungu oraz Robercie Gravesie. Paliła przy tym marihuanę, którą hodowała na dachu swojego domu. Jej meksykańska pracownia była miejscem, w którym najlepiej się czuła. Była utopią jej własnych snów. Jestem starą kobietą, która wiele przeszła i którą czas bardzo zmienił. Pisała w liście do przyjaciela w 1945 roku, mając zaledwie 28 lat. 2 lata później miała swoją pierwszą indywidualną wystawę w Nowym Jorku. Nie pojechała na nią. Powiedziała swojemu marszandowi, którym był Pierre Matisse, że czuje się całkowicie wyalienowana ze świata. Jej anonimowość nie trwała jednak długo. Sukces obrazu gloryfikującego anonimowość The Artist Traveling Incognito, jak i całej nowojorskiej wystawy zakończył ją raz na zawsze. Od tej pory Leonora Carrington była na ustach wszystkich. W 1963 roku rząd meksykański zlecił jej wykonanie muralu na nowo otwartym Muzeum Antropologii w mieście Meksyk. Carrington pokazała na nim świat upleciony z jej półsnów, wierzeń Azteków i Majów oraz świata mitologii. Nazwała go El Mundo Mágico de los Mayas.
Leonora Carrington bardzo często przedstawiała siebie na obrazach w formie manekina lub zamaskowanej postaci. Osoby pozbawionej głosu i wpływu na otaczający ją świat. Widziała w tym analogię do sytuacji kobiet i ich dyskryminacji. Wiele jej prac porusza temat równouprawnienia oraz feminizmu, choć jej rozumienie tych aspektów nie zawsze szło w linii z przyjętą ogólnie konwencją. W 1970 roku publicznie stanęła po stronie ruchu wyzwolenia kobiet w Meksyku. Zaprojektowała nawet dla nich plakat. Jej życie prywatne zaczęło również pomału się układać. Związała się z węgierskim fotografem Emerico Weisz, który kiedyś przeszmuglował z Paryża do Marsylii 3 walizki wypełnione kliszami zdjęć dokumentujących hiszpańską wojnę domową, za co został internowany i zesłany do Algierii. Była na swój sposób szczęśliwa. Urodziła mu 2 synów, z czego jeden z nich podążył w jej ślady. Ostatnia królowa surrealizmu odeszła w 2011 roku, mając 94 lata. Jeżeli podobał się Wam ten podcast, to zapraszam do słuchania kolejnych, w których opowiem o wielkich kobietach w sztuce. Do usłyszenia.